Profesjonalna regeneracja zniszczonych stawów. Sprawdzona pomoc w chorobie zwyrodnieniowej stawów, uczucie ulgi już po 2 tygodniach. Proste stosowanie. Ból mija bezpowrotnie. BEZOPERACYJNA metoda. Regeneruje maź stawową. W jaki sposób można pozbyć się problemu ze stawami i uniknąć operacji? Większość specjalistów myli się twierdząc, że jedyna metoda, która może zlikwidować problem bolących stawów, to operacja. Niektóre osoby decydują się na zabieg, ale nie jest to metoda, która daje 100% efekty. Co gorsza, nie gwarantuje, że problem nie wróci w przyszłości. Właśnie w odpowiedzi na potrzeby tych osób powstał bezinwazyjny preparat, który pozwala zregenerować zniszczone stawy, wspomóc produkcję mazi stawowej i zlikwidować ból. Opinia specjalisty z zakresu ortopedii i rehabilitacji. Wyjątkowość Ostelife jest ukryta w innowacyjnej formule naturalnego pochodzenia. Ta formuła rozwiązuje problemy ze stawami u wszystkich osób, które borykają się z bólem kręgosłupa, stawów biodrowych, kolanowych czy łokciowych. Ta unikalna formuła jest przygotowana z myślą o wszystkich osobach cierpiących na przeszywający ból wywołany dysfunkcją stawów. Pomaga niezależnie od źródła problemu. Nie ma znaczenia, czy problem wynika z uwarunkowań genetycznych, przeciążenia stawów czy otyłości. Dzięki zastosowaniu specjalnej kompozycji składników aktywnych,